Siema wszystkim, Drwal Pingwin z tej strony. W tym odcinku znowu jedziemy na minerały, ale gdzie? To będzie niespodzianka. Dowiecie się na miejscu. Odpalamy maszynę i jedziemy. Buda się trzęsie. Coś wyje. Silnik trzęsie całą budą. U. Tak, to nic. Czuję, czuję zapach benzyny. To sobie pojechałem. Złom. To twoja ostatnia szansa. Albo dowieziesz mnie na miejsce i z powrotem, bez żadnych problemów, albo zaraz wyciągnę siekierę z bagażnika i cię przerąbię na pół, a potem skończysz w zgniatarce. Zastanowił się, to go palimy. No i proszę bardzo, check engine, kontrola trakcji i jeszcze tempomat miga do tego. Auto jak się trząsło, tak się trzęsie. Nie chciał groźbą, będzie prośbą. No weź, ziomeczku, zlituj się, no działaj poprawnie. Na biegu jeszcze gorzej. To była twoja ostatnia szansa.